Nigdyż, Klaro, nie przyjdzie chwila wypłakana, kiedy balsam otrzyma sroga serca rana?
Otrzymać może, ale nie ode mnie.
Ja kocham.
Ja wiem, daremnie.
Zaczekam. Błagam.
Dość tego.
Okrutna.
Być może.
Obym mógł przestać kochać.
Daj to Boże, żeby raz jeden wypadł kłębek z dłoni, a wać pan za nim nie byłeś w pogoni. Żeby raz chustka padła ze stolika, a wać pan za nią nie leżał na ziemi. Żeby raz chciała nożyczek, nożyka, wać pan nie szukał, nie latał za niemi. Żebym raz mogła jeden kichnąć skrycie, nie słysząc wróżby na stoletnie życie. Nie, to prawdziwie już nie do zniesienia.
Jeśli pragnę uprzedzać wszystkie twe życzenia, jeśli bym całe życie chciał poświęcić tobie, przypisz to mej miłości i swojej osobie. Ale żem nie mógł zmiękczyć serce nazbyt harde, powiedz, Klaro, czym przeto zasłużył na wzgardę?
Nie, na wzgardę nie, ja tego nie mówię.
Ach, jeżeli nie wzgarda, jakże się to zowie?
Przykre mi często są jego cierpienia, że szczere wierzę. Lecz to nic nie zmienia. Na głos mężczyzny Klara ucha nie ma. Nienawiść wszystkim przyrzekła, dotrzyma.
Ach, w tej nienawiści moja część niemała.
Nie największa.
Ach, Klaro, gdybyś pojąć chciała, co się na twe wejrzenie w mojej duszy dzieje, pewnie byś serca mego ziściła nadzieję.
Pewnie bym nie ziściła.
Nigdy?
Dość już proszę.
Okrutna, tym słowem śmierć!
Ach, śmierć, śmierć przynoszę.
Wkrótce tej nowej chluby świat ci pozazdrości.
Żaden jeszcze mężczyzna nie umarł z miłości.
Bo żaden nie mógł, ale nie jeden chciał szczerze.
Chęć więc za skutek trzeba wziąć w tej mierze. Obchodzę zatem śmierć pana Albina. Moja żałoba od dziś się zaczyna.
Ach, dobrześ widzę radził szczęśliwy Gustawie.
Cóż radca stanu poradził łaskawie.
Nie kochaj, rzekł tak czule, a będziesz kochany.
Nie kochaj. Proszę, już mu na zawadzie, że ktoś jest wierny i w tym szczęście kładzie. Już go to korci, już by chciał odmiany.
2 lata wzdychasz, płaczesz, a sam nie wiesz czego.
A sam nie wiesz, słyszał kto co podobnego.
Każda już zechce zadać tak długą pokutę.
A on chce dobę, godzinę, minutę.
Nie daj jej sobą rządzić,
Nie daj rządzić! Brawo! Nie daj. No proszę, to mi piękne prawo.
a ty nią rządzić będziesz.
Co? Będziesz rządzić? A zaraz rządzić. Zaraz rządzić chcecie. Jakże tu ma być porządek na świecie? Jak? Kiedy jeden stu nauczy błądzić, a pierwsze słowo nie daj sobą rządzić.
Jednak słuchać go nie chcę. Co każesz, to zrobię.
To radca, to profesor.
Cóż zrobić?
Pójść sobie.